Dzień dobry! Już jest dziś chyba ósma rano. No i muszę ubrać tą choinkę. Czas leci prędko, nie mam czasu, ciągle jestem zajęta i muszę ubrać tą choinkę. Niech już sobie stoi, bo ja mam dużo innej pracy. O! Włączymy. O Gwiazdo Betlejemska. Nie wiem, czy będzie stamtąd widać, ale ja przesunę kamerę, to zobaczycie. Wieczorem, gdy światło będzie wyłączone, to będzie wyglądać pięknie. Pierwsze ubieram bańki, które przywiozła moja mama, gdy była w Australii. Z dwunastu zostało ich tylko tak, sześć. Po prostu się wybiły. Możecie sobie wyobrazić, że gdy moja mama przywiozła te bańki, to przywiozła ich zawinięte w polskich chusteczkach takich papierowych. I ja te chusteczki mam jeszcze do dzisiaj, zawijam bańki w nie. Moja mama przyjechała do Australii a w tysiąc dziewięćset osiem, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym albo drugim. Pierwszym, dlatego że na drugi rok ja pojechałam do Polski. Przywiozła wtedy bańki. A dlaczego ja wieszam je pierwsze? Ja opowiadam w każdym filmiku i już opowiedziałam na filmiku, który ro-, zrobiłam, złożyłam tylko choinkę, nie było jeszcze baniek, a parę dni temu. Jeżeli chcecie, to posłuchajcie. Dla mnie jest bardzo ważne, że pierwsze bańki są zawieszone, które przywiozła moja mama. A jest na to specjalny powód.
Bańki z gorąca po prostu pękają, to szkliwo i z czasem się łamią. Szkoda, bo już nie widziałam nigdzie w sklepie takich pięknych baniek. Moja koleżanka pracowała w fabryce baniek w Sandomierzu i gdy moja mama jechała do mnie, to ona podała mojej mamie te bańki. Ja wiem, że święta Bożego Narodzenia, a szczególnie, szczególnie ubieranie choinki jest dziwne, wygląda dziwnie. I dla mnie było tak dziwne, gdy ja przyjechałam do Australii i jest dalej dziwne. Ale ja zrobię tak, że będę się czuła tak, jakbym była w zimnym kraju. Jak już wszystko będzie naszykowane, to zasłonię wszystkie okna, włączę klimatyzację i będę się czuła, wszyscy tak się będą czuć, jak jesteśmy w Polsce. Może nie dokładnie tak. Czerwona jeszcze jedna została, piękna, całkiem popękana. Patrzcie, jak wam opowiadam, że pękają, to one właśnie tak pękają z gorąca. I szkoda jest mi, bo wygląda na to, że ta następna będzie stracona. Widzicie? To odpaduje. No ale używam, powieszę. Powieszę. W jednym roku miałam kogoś z mojego zięcia rodziny z małym dzieckiem. No i oczywiście przyszedł i ścisnął jedną bańkę i zniszczył mi bardzo piękną bańkę. To już przepadła. Nie mam więcej od mamy. A to jest czubek. No nie, to jest czubek. To jest ta bańka do góry nogami, taki sopel, też produkowana w Polsce. Ja myślałam, że to od mamy jeszcze, ale to nie jest. A powieszę ją, więc zostało mi tylko pięć baniek od mamy. Miałam ubierać choinkę z moją córką, ale ona pracuje. Może następną, bo my mamy kilka choinek i będziemy kilka ubierać. Włożę z powrotem to, bo ja pilnuję tego jak oka w głowie teraz.
Bardzo ważne jest dla mnie. A tutaj też mam z Polski bańki. Pamiętacie takie sople? Widzicie? Też mają tyle lat. Może, może troszeczkę są młodsze, ale bardzo dużo lat mają też. Na razie ani jedna się nie zbiła i trzymam wszystkie też. Dbam o to, żeby się nic nie zbiło, nie stłukło. Ja bardzo ich lubiałam w Polsce, bo zawsze jak mało, jako małe dziecko to kręciłam, żeby tak, takie sople się kręciły, tak ładnie wyglądało. Pamiętacie te polskie cukierki, które wieszaliśmy? Co ja tutaj nie widzę? To się tak z, a, skręciła nitka. A teraz zamiast nitki to są takie specjalne uchwyty. By musiała to wszystko zerwać i założyć uchwyty. Ja mam te uchwyty, ale ciągle mam za mało czasu. A pamiętacie te cukierki, które wieszaliśmy kiedyś na choinkę? Takie sople podłużne. Ja jeszcze wieszam. Kupuję i wieszam. One są tutaj takie w kształcie laski. Nie ma takich sopli podłużnych, tylko w kształcie laski. Ale ja kupuję dla dekoracji. A później się to wyrzuca. My nie jemy, dlatego że jest strasznie gorąco i one się przyklejają do papieru i się roztopią. Powiesimy gdzieś od góry. Ja mam bardzo dużo z Polski różnych dekoracji. One u nas są bardzo, bardzo drogie, ale ja kupuję po świętach Bożego Narodzenia, wtedy, gdy są dużo, dużo tańsze. Powiedzmy jedna bańka, która kosztuje jakiś tam domek czy Mikołaj, pokażę Wam, jak będę ubierać, która kosztuje trzydzieści dolarów, to po świętach Bożego Narodzenia pięć osiem dolarów, czasami nawet i mniej. I Polska naprawdę robi piękne bańki. Nie wiem jeszcze, jakie państwa inne robią.
Najpiękniejsze czasy z dzieciństwa. Chociaż była bieda, ale już naprawdę, gdy przyszły święta Bożego Narodzenia, rodzina się cała zebrała, pojechaliśmy na wieś, to naprawdę to uczucie, to uczucie jest takie przepiękne w sumieniu tutaj siedzi, tego się nigdy nie zapomni. Ja, moja siostra, mój brat, ubieraliśmy zawsze choinkę i na wsi u dziadka, Małgosiu u was, bo moja ciocia z wujkiem tam też mieszkali i Małgosia, moja kuzynka. To ubieraliśmy tam choinkę <clears throat> i ubieraliśmy choinkę u siebie w domu też. To były piękne czasy. Gotowanie, sprzątanie, pieczenie. Każdy z rodziny zajęty, musiał coś robić. Jak ciocia, babcia czy mama, bo jeździliśmy z całą rodziną, gotowali i coś robili wszyscy. Panowie rąbali drzewo, karmili zwierzęta, a dzieci przynosiły drzewo do kuchni. Palone było w piecu, te piece kaflowe takie prawie do sufitu, piece na gotowanie, do gotowania też. To było naprawdę piękne, przepiękne. Te lata już się nie wrócą. I takie wspomnienia już się nie wrócą. Dlatego, że, że gdy my wspominamy rodzinę i ten czas, to wszystko będzie tak jak wczoraj. A gdy nie wspominamy i nie rozmawiamy o tym, to wiecie, to co będzie? Wszystko przepadnie. Wszystko pójdzie w niepamięć. Dlatego ja robię dużo filmików. Robię dużo filmików. Ja mam trochę wiadomości. Ktoś mi coś podpowiada z rodziny, czy siostra, czy kuzyni.
Ja mam dużo w głowie. To jest taka a, encyklopedia chodząca. Nie wiem dlaczego, ale ja bardzo, bardzo dużo pamiętam z przeszłości i z dzieciństwa. No i cieszę się z tego. A tutaj mam pięć baniek. Mam jeszcze drugą paczkę. Kupiłam je w sklepie staroci kilka lat temu. Płaciłam dolara za tą paczkę, a normalnie w Australii w sklepie kosztuje dziesięć dolarów, a to jest ta inna cena, dwanaście gdzieś indziej. A tutaj mam też a, polskie różne bańki. Mam kilka przeróżnych, malutkie i duże. I tutaj później Wam pokażę, będę teraz zawieszać. A pamiętacie, dawniej mieliśmy takie malutkie świeczki w takich jak lichtarzykach, takie klip. I paliliśmy świeczki na choince. Pamiętam, zawsze było mówione, żeby stawiać je z daleka od włosów anielskich, bo się włosy mogą zapalić. Powiesimy tutaj. Gdy mój tata zapowiedział, że jedziemy na święta na wieś, ale była radość. Bardzo cieszyliśmy się wszyscy. No a trój, trójka nas była dzieci. Jedziemy na wieś. I tak zawsze było, że w Sandomierzu albo był śnieg, albo go nie było. A tam, gdzie jechaliśmy, to śnieg zawsze był. Zawsze. Dlatego, że mój dziadek mieszkał w lesie. I czasami tak było dużo śniegu, że tata zakopywał się autem i trzeba było pchać to auto. Radość niesamowita.
Polski domek. Zaraz wam pokażę przybliżenie. Ale muszę tak zrobić, żeby moje wnuczki nie przewróciły tego. Były też lata takie, że nie mogliśmy jechać na wieś na święta. To dla nas to była straszna, straszne dla nas to było przeżycie, dla dzieci. Później rodzice próbowali robić tak samo święta, jak były na wsi. Ale to nie było to samo dla nas. Takie samo jedzenie i więcej, coś innego, do, żeby nam ugodzić, dogodzić. Szliśmy razem wszyscy na pasterkę, ale to nie było to samo. To nie było to samo, na co czekaliśmy co roku. Ta tradycja przepiękna. Dziadek i wujek chodzili do obory o dwunastej w nocy przed wyjściem na pasterkę. Nie o dwunastej, ale przed wyjściem na pasterkę. No i rozmawiali do swoich zwierząt. Dziadek uwielbiał swoje konie. Dbał o nich bardzo. No i mieli też krowy i świnie, i kury. Ta tradycja taka to była po prostu, a której już dzisiaj nie ma. Nie ma takiej tradycji. Kolędnicy chodzili po paster, przed pasterką po Wigilii śpiewać, kolędować pod oknami. Pytali się, panie gospodyni, panie gospodarzu, zwola czy nie zwola? Stali pod oknem i czekali na zezwolenie. Zawsze już słyszeli, że zwola. Jedne rodziny dawały im ciastka z choinki, cukierki. Inni dawali im w tamtym czasie po dziesięć groszy. Przeważnie w grupie było trzy cztery osoby, czasami więcej. Małe dzieci w wieku, w wieku może od sześciu lat wyżej. No i śpiewali. Jak usłyszeli tylko zwola, to zaczęli śpiewać, kolędować. A wczora z wieczora, z niebieskiego dwora.
Często rodziny ich zapraszały, mówili: wejdźcie do środka, bo zimno na dworze, wejdźcie. Więc weszli do środka, nogi, buty mieli w śniegu, potupali, obtrzęśli ten śnieg, pokolędowali, dostali coś, tak jak mówiłam, co jaka rodzina miała, co rodzina miała i poszli do następnego domu. Niektórzy mieli dzwonki, dzwonili, niektórzy jeździli na sankach. Naprawdę było ta tradycja, nie wiem jak teraz jest, ale że tak było przepięknie, to ja dlatego pamiętam. Ja dlatego pamiętam i jeżeli teraz nie ma takiej tradycji, to tylko dzieci dowiedzą się ze wspomnień, jeżeli im ktoś opowie. A tak to wszystko przepadnie, jak to było. A teraz moja rodzina kolęduje dla mnie. Wysłali mi to z Polski w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Ja wszystko, co mam z, od mojej rodziny, to zawsze próbuję umieścić w moich filmikach. Kilka innych rzeczy usłyszycie i zobaczycie w moich następnych filmikach.